Zapraszam na produkt dnia. Jest nim dzisiaj. Ciekawa jestem, ile z Was zna ten produkt. Uważam, że jest absolutnie przeoczany bardzo często. Żel nazywa się kojący żel pod oczy Indulge. Indulge się pisze. Kojący żel pod oczy Indulge. Kochane, dlaczego powiedziałam, że jest przeoczany przez nas często? Dlatego, że odkąd mamy płatki pod oczy, to już po prostu skupiamy się na tym wow, które dają nam płatki pod oczy. A wcześniej świetnie się sprawdzał właśnie na to samo, co robią płatki pod oczy, ten żel. Ten żel ma swoje różne historie. Ja pamiętam, gdy go po raz pierwszy poznałam 8 lat temu, to poznałam go poprzez historię. Kiedy koleżanka dyrektor Kasia Klus, do tej pory dyrektor, wizażystka, opowiadała, że malowała panią młodą do ślubu i panią młodą w ten sam dzień, w dzień ślubu ukąsiła pszczoła gdzieś w oko, w okolicy oka. I przyszła do niej tak na ten wizaż. I Kasia, już będąc doświadczoną konsultantką i dyrektor i znając ten produkt, nałożyła szybciutko taką dużą porcję tego żelu na to miejsce i sklęsło. Więc kochane, absolutnie można powiedzieć, że to jest żel na opuchnięcia. Przepraszam na chwilę, sprawdzę. Powinno być lepiej. Dzień dobry, o jak miło, że dołączacie, kochane. Więc to jest historia, od której ja poznałam ten żel i w której się zakochałam. Więc co w tym żelu takiego wspaniałego, że takie rzeczy robi, jak likwiduje opuchnięcia? Jest to absolutnie ekstrakt z leszczyny. To on właśnie likwiduje te opuchnięcia, ale także ekstrakt z ogórka. Chyba wszystkie znamy, które już jesteśmy w dojrzałym wieku, to znamy te wszystkie historie przykładania ogórków na oczy. Nasze mamy tak robiły, nasze babcie tak robiły. Właśnie dlatego, że ogórek odświeża, rozjaśnia i też zmniejsza ewentualne poduszeczki pod oczami. Więc to tu można powiedzieć, że to jest taki ekstrakt, że to jest taki plasterek ogórka w nowoczesnym wydaniu. Ja to tak się zawsze śmieję. Ale kochane, oprócz tego, że zmniejsza opuchnięcia, to jest także dla tych, które może opuchnięć nie mają, ale za to mają, uwaga, co powiem, coś, co teraz jest bardzo, bardzo często spotykane i jest wręcz często zmorą wielu kobiet, a mam na myśli suchość okolicy oka. Przed chwileczką nawet rozmawiałam z moją już prawie nową klientką. Pani do mnie zadzwoniła. Właśnie przed chwileczką dosłownie, to nie ma zbiegów okoliczności. Pani mi Opowiadała o tym, że pracuje przed trzema komputerami, <laughs> nie przed jednym, nie przed dwoma, przed trzema komputerami i ma taką suchość oka, że nijak nie może sobie z nią poradzić. Jak myślicie, czy polecę Pani ten żel? Właśnie dlatego o tym mówię, ponieważ ten żel, oprócz tego, że na opuchnięcia, to jest właśnie genialny na suchość oka. Wszystkie kobiety, które mają suchość oka, powinny zacząć go stosować. Dlaczego? Bo ma właśnie, słuchajcie, same ekstrakty, wyciągi roślinne. Bardzo jest kojący, łagodzący i nawilżający. Badania przeprowadzone udowodniły, że aż o 130% podnosi nawilżenie skóry, jeśli jest stosowany regularnie i uwaga, jako maseczka, bo można ten krem, żel stosować jako normalny krem, już zaraz to pokażę. Ja użyję takiej szpatułki, on tak wygląda w słoiczku. Ja użyję takiej szpatułki. Na szpatułeczkę, ze szpatułeczki na paluszek łączymy. <clears throat> I kochane, ja tu akurat jeszcze jestem niezmyta, ale o, na skronie i uwaga, tak jak krem pod oczy, tylko ważne jest, żeby absolutnie nie dawać go na ruchomą powiekę, czyli stosujemy pod łuk brwiowy. Pod łuk brwiowy. O, wklepujemy i pod łuk brwiowy. Bardzo fajny, taki zimniutki jest. Bardzo fajnie się tutaj będzie wchłaniać. Mogłaby i tak, zostawiam już do wchłonięcia. Gdybym zechciała zastosować go jako maseczkę, bo też tak można, po prostu zrobić sobie maseczkę, a maseczkę mówiąc mam na myśli, że większą ilość nałożysz na 10 minut. Aha, ważne jest to, że jeśli tak zastosujesz jako krem, to musisz mu dać ze 2 minutki, żeby się miał czas wchłonąć, bo jest to żel, więc jednak troszkę tam potrzebuje. Żeby zrobić sobie czy makijaż, czy nałożyć coś innego, no to tam troszeczkę, 2 minutki potrzebuje czasu. Ale jeśli stosujesz sobie jak maseczkę, to musisz mu dać 10 minut czasu, tak, żeby po prostu tak jak maseczkę się nakłada na 10-15 minut, to tak samo tutaj ten żel. Bo wtedy nakładamy dużo produktu, na tym polega maseczka, maseczkowanie, że nakładamy dużo produktu, tak jak na torcie krem, <laughs> czyli nie leciutko, bidnie posmarowane, tylko obficie, żeby tyle, ile skóra potrzebuje, miała szansę wchłonąć.
A nie tylko tyle, ile jej damy, czyli tyle, ile potrzebuje. Na tym polega maseczkowanie. I po 10 minutach, jak skóra nie wchłonie wszystkiego, no to zbierasz pozostałości. I to jest wtedy maseczkowanie. Kochane, ważne jest, żeby właśnie pamiętać, co w tym takiego wspaniałego. Właśnie ten wyciąg z leszczyny, który jest, łagodzi poduszeczki opuchnięcia pod oczami, wyciąg z ogórka, wyciąg z zielonej herbaty, dziewczyny, same takie najfajniejsze, wyciąg z owocu dzikiej róży, czyli dużo witaminy C. Wszystko takie rozpromieniające te okolice oka i intensywnie nawilżające. Więc można powiedzieć, że jest to takie SOS na przesuszoną okolicę oka. I teraz tak, jest przebadany dermatologicznie, okulistycznie i tak dalej. To jest norma w Mary Kay, więc, ale podkreślam, bo często panie o to pytają, tak jakby to nie było normą we wszystkich kosmetykach. W Mary Kay, w wszystkich kosmetykach to jest normą, ponieważ Mary Kay zatrudnia w swoich laboratoriach lekarzy, dermatologów i okulistów również, co najmniej od stopnia doktora. Czy są jakieś pytania do tego, do tej dawki wilgoci, bo tak chyba mogłybyśmy go nazwać, dawka wilgoci. <laughs> Ja ostatnio tak sobie pomyślałam, że kurczę, jakby mi ktoś spytał się, czym się zajmuję i miałabym tylko w jednym zdaniu powiedzieć, to bym powiedziała, że nawilżam kobiety. <laughs> Bo cały czas o tym nawilżeniu nieustannie, bo to jest klucz do całego naszego piękna dziewczyny. Czy są jakieś pytania? Jeszcze wyciąg z rumianku i wyciąg z żywokostu. Także no, same ekstrakty roślinne. Przepiękne, przepiękny skład. Jak nie ma pytań, to dziękuję za dzisiejsze spotkanie, produkt dnia. Mam nadzieję, że sięgniecie po niego. Te z Was, które potrzebujecie ukojenia na zmęczone oczy, może pracujesz właśnie dużo przed komputerem, może przed telefonem dużo przebywasz, może czytasz dużo książek, może gdzieś tam pracujesz w takich warunkach atmosferycznych, że wysusza ci się ta okolica oka, a może po prostu chcesz intensywnie nawilżyć, bo już wiesz, że to jest klucz, żeby do niemania zmarszczek. <laughs> To sięgnij właśnie po ten żel. Pa kochane, jeśli komuś czymś mogę pomóc w tej kwestii, to proszę o kontakt.